Zakupy zrobione. A teraz idziemy do pracy. Witam bardzo serdecznie w miejscowości Pietrzwałd, Wzgórza Dylewskie. Jesteśmy przed siedzibą naszego Koła Gospodyń Wiejskich w Pietrzwałdzie. Ja nazywam się Kazimiera Kikul, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń. Dzisiaj przygotowywujemy się do ogólnopolskiego festiwalu Polska od Kuchni. Zgłosiłyśmy się w trzech kategoriach i w trzech kategoriach zostałyśmy zakwalifikowane. Wystąpiłyśmy w konkursie na wyjątkową i gospodarną kobietę, na Miss Wdzięku do lat 45, gdzie nasza najmłodsza koleżanka Marta Maliszewska będzie brała udział, i w konkursie kulinarnym. I we wszystkich trzech kategoriach dostałyśmy się do półfinału wojewódzkiego. 17 lipca w Olsztynku jedziemy z całym stoiskiem, z potrawą kulinarną i jedziemy walczyć o podium wyżej. Ale czy to nam się uda, zobaczymy. Przygotowywujemy udo z gęsi, gotowane w głębokim tłuszczu. To jest starodawna receptura, ale ją udoskonalamy. Podamy ją z puree z czerwonej kapusty.
Później podamy to z kluseczkami ziemniaczanymi, ale na inny sposób robionymi, podsmażanymi na masełku. Także myślę, że będzie super potrawa. Ponadto przygotowywujemy jeszcze na poczęstunek różne rzeczy. Robimy pierogi z dziczyzną, robimy rolady przeróżne i szpinakową, i serową, pasztet swojski robimy. Mamy sery swojskie, także no i przeróżne ciasta, ale ciasta bierzemy też wszystko, żeby było na naszych produktach. Czyli ciasto z rabarbarem, <laughs> ciasto z czarną porzeczką, bo akurat ją mamy w ogrodach, ciasto z czerwoną porzeczką, także wszystkie, sernik oczywiście.
Tutaj robimy kapustę czerwoną, tak zwaną modrą kapustę, duszoną z żurawiną, wiśniami, do naszej konkursowej potrawy, którą będzie gęś. Robimy udo z gęsi owsianej, duszone w gęsim tłuszczu, z kluskami ziemniaczanymi i faszerowanymi grzybami.
Co to jest gęś owsiana?
Gęś owsiana to jest gęś taka nasza typowa polska, karmiona owsem.
To są ogórki kiszone też z ogródka, no własne. Daliśmy koperek własny, liście wiśni, czarnych porzeczek, no i liście dębu oczywiście, żeby były twarde, nie? Chrzan musi być, czosnek, dużo czosnku. No pyszne, spróbujecie za chwilę.
Mamy nadzieję, że zakwalifikujemy się do finału i pojedziemy do Warszawy we wrześniu.